No to ja chcę powiedzieć panu marszałkowi, że w przyszłym roku, jak mi z Hanuką tam będą jechać, to nie tylko Braun tam narobi wiochy.
No i co?
Nie tyle pokątne, co, co wystąpiło dwóch, jeden wiceminister, drugi rzecznik Wroński, którzy powiedzieli, że on przeprosił.
Przepro...
A pytam się kogo?
Właśnie nie wiem, czy przeprosił, jak przeprosił, bo tam było zagłuszenie. To...
Ale, ale kogo? Wrońskiego przeprosił? Co to za przeprosiny jakieś? Co to za wchodzenie tylnymi drzwiami? Że z przodu mówią dosyć wojny, to on unika. Ja, moim zdaniem jest kłopot z identyfikacją. Ja bym poprosił o zdjęcie w urzędzie w trakcie tego spotkania, bo ja nie wierzę, że on przyszedł. Po prostu nie wierzę zwyczajnie. To była jakaś rozmowa telefoniczna i znowu Ministerstwo Spraw Zagranicznych tłumaczy przedstawiciela żydowskiego przez piętnaście minut. Bo mówimy, że jesteśmy oburzeni, że to jest źle, że w ogóle, ale ambasador to, ale co to za jakieś dyrdymały, no. Zostaliśmy obrażeni, ale tutaj niestety, ale muszę powiedzieć, że Prawo i Sprawiedliwość też nie stanęło wtedy na wysokości zadania, bo to zaczęło się, proszę państwa, wtedy, kiedy ustawa o I P N nie weszła. I to z mównicy sejmowej w ósmej kadencji o tym mówiłem. Po prostu dać palec, całą rękę weźmie. I teraz jest tak, że im jest coraz więcej można. Ta Hanuka, deprecjonowanie Brauna, który no tam, umówmy się, trochę przesadził, natomiast znacznie przesadził. Natomiast to, że na siłę tenże właśnie ambasador został do Sejmu zaproszony, no to ja chcę powiedzieć panu marszałkowi, że w przyszłym roku, jak mi z Hanuką tam będą jechać, to nie tylko Braun tam narobi wiochy. Yy, dlatego, że po pierwsze to jest polski Sejm i my tego polskiego Sejmu musimy bronić. Chyba że w Knesecie choinkę wielkanocną postawią i zaśpiewają z nami kolendy. To zmienia postać rzeczy. Natomiast tak, tak.
Choinkę na Boże Narodzenie.
A co ja powiedziałem?
Że wielkanocną choinkę.
A no przepraszam, jestem teraz przy tych świętach.
Ale to może rzeczywiście...
<laughs> Boże Narodzeniową i jeszcze opłatkiem się z nami podzielą. Natomiast w sytuacji takiej, kiedy Izrael po prostu zamordował nie tylko polskiego obywatela, ale oni tam dziesiątki tysięcy ludzi mordują. I o tym przecież sprawa jest. No. I nawet Amerykanie się od nich już odwracają, a oni idą w zaparte. Przecież naszego ambasadora, najlepszego, jakiego tam mieliśmy od lat, który płynnie po hebrajsku mówił, po prostu persona non grata. No.